Moi drodzy, jest dzisiaj, można powiedzieć, noc z piątku na sobotę. Jest po północy. Dzisiaj cały dzień spędziłem przy wędkach. Dwa razy przewoziłem zestawy. I no naprawdę popracowałem trochę. Haczyki przewiązałem wszystkie jeszcze raz, żeby mieć pewność, że się nic nie wydarzy, żeby mieć pewność, że są ostre. Dziewczyny były z Mariuszem nas pozwiedzać. Ja trochę pospałem, ale przychodzę teraz. Chciałem wam pokazać specjalnie. Przychodzę teraz do namiotu. Przełączę się na tą przednią kamerę. Ja wiem, że obraz jest kiepski. Tu śpi Dagmara. Zapalę takie światło rozpraszające. Tu śpi Dagmara na swoim wypasionym łóżku. I tutaj Kiełek dzisiaj z nią. A jest specjalnie na smyczce, bo jutro przyjeżdżają Włosi, żeby nie chodziły i nie krzyczały po całym placu za nimi, bo one biegają aż do aut. Ale wchodzę do siebie, zobaczcie. A tu Weronika śpi jak zabita na moim łóżku, w poduszkach wtulona. Masakra. Otworzyła oczy, jak wchodziłem, przywitała się ze mną. Dała mi łapkę dwa razy, po czym zamknęła oczka i poszła spać dalej. I ona się wbiła na moje łóżeczko i także chyba muszę kupić jeszcze dwa łóżka do namiotu, takie mniejsze. Jedno dla psa, jednego i drugie dla drugiego psa, bo przecież spanie na podłodze to jest bez sensu. To lepiej łóżko kupić jakieś takie wypasione. Ale jest piękna. Moja malutka. Pies z adopcji. Zobaczcie. Ile szczęścia i radości. Okej, także życzę wszystkim spokojnej nocy. Można powiedzieć, że to jest nasza ostatnia normalna noc, bo jutro się już pakujemy. Jeszcze ma jutro lać. Zobaczymy, jak będzie.
Było naprawdę super, nie żałuję. <clears throat> A to, że ryby nie brały nieraz na wygonienie czy gdzieś nie połowiłem ryb na Jeziorze Miłoszewskim, a nieraz się gdzieś tam połowiło. I tak bywa, i tak bywa, ale czas spędzony tutaj, ta pogoda, słońce, ciepło, jedzenie i nawet chociażby te piwo, smak tego piwa, które jest kosmicznie obłędne, to jest naprawdę coś niesamowitego. Mega, mega przyjemne. Tylko się zastanawiam, jak tu się położyć jeszcze spać. <laughs> Ona oczka otworzyła. Odleciała dziewczyna praktycznie. Aż tak naprawdę to wam powiem jeszcze tak na szybko, że pasowałoby mieć teraz branie co godzinę, co pół godziny do rana i normalnie nawet takim skatowanym być, bo jutro po prostu się położyć i przespać pół dnia i potem się spokojnie pakować, niż na przykład na odwrót. Przepraszam i do zobaczenia jutro. Pa.
Słuchajcie, sobota, druga ulewa
Po tylu dniach. Tyle dni bez brania.
i właśnie dzisiaj w tą ulewę.
O.
Nie wiem, coś ci przynieść?
Nie.
Chyba nie ma sensu. Dobrze, że telefony wodoodporne. Weszła w drugą wędkę. Czekaj, pomogę ci. O kurwa.
Dobra, dobra, dam radę. O ja pierdzielę.
O kurwa. O! Nie ma się gdzie schować. <laughs> To jesteśmy w przedpolu. Leję na głowę. Nie wiem, czy to mam nieprzemakalne.
Nie ma się jak spakować, najgorsze, że powinniśmy się pakować już tak naprawdę pomału.
Dobra, holuj tą rybę, nie tam pakować. Nigdzie nie jadę. <laughs> Wczoraj Patryk nie pojechał z nami do Bolonii. Zmieniał taktykę. No i coś to przyniosło, ciekawe co. Podbierak. A, no pod nogami, dobra.
W strugach deszczu. Kroplą deszczu namaluję cię, a potem długo sam w to nie uwierzę. No, mógłby szybciej <laughs> polować, bo jestem przemoczona. A najgorsze, że tak malać do wieczora. A mamy godzinę, nie wiem, 10? Chyba 10.
To nie będzie duża ryba.
Ładna?
Nie będzie duża.
Nie będzie duża? No trudno, no. Najważniejsze, że jest. Kiłeczku, idź, kochanie, do namiotu. Z powrotem. Już. Idź do worki. Do namiotu. Idź, idź, bo mokro. Idź, przyjacielu. Idź, kochanie. Zaraz wracamy. Idź. No to Kwiecik był. Jeszcze zamiast troszkę mniej padać, to leje jeszcze <laughs> bardziej. Ła, Patryk, zrób coś szybciej.
Nie da się.
<laughs> Cały mokry. No zresztą też.
On pokazał się. Piękny, żółciutki. Tak, jaśniutki, przepraszam, jaśniutki. Chodź, kochany, chodź. Dałeś nam to popalić. No, mały nie jest, nie przesadzaj. Pięknie. Cześć, kochany. Ty chyba żartujesz, jak on jest mały. Dobra, chyba muszę pomóc. Pięknie. Ja pierniczę.
O kurwa. Chyba jest 20 kolejna. Ale jaja.
Myślę, że jest większa.
Ale jaja.
Dobra, dawaj. Cześć, kochana. Jak się masz?
O Jezu. Ale jaja. Chyba jest ponad 20 kg kolejny.
Uff.
Coś niemożliwego. Ale jest piękna. Patrz taka.
Taka jaśniutka, piękna.
Patrz jak wpięty haczyk. Jedno ziarenko.
Też czyściutka.
Pyszczek czyściutki.
Ale jaja.
Żadnego śladu. Muszę go jakoś tylko wypiąć teraz. O.
Pięknie.
A, leje mi na plecy, nie mogę sobie poradzić. Słuchajcie, ja już wiem, a wy zobaczycie. Dwa brania. Pierwsze na dzień dobry, drugie na do widzenia.
O i jeszcze doba przed nami.
Powiem wam, że jest kawał ryby.
Jak holował, twierdził, że nie.
Trzeba ją tylko... O, bo się człowiek przy...
Tylko jak ci pomóc?
Nie, nie pomagaj. Ja sobie sam. Puść. Zobaczcie wagę. 25, 24.
Tam jest nasz <laughs> opiekun, właściciel łowiska.
Areczek.
Dawaj do nas! Widzisz, że tu jakieś ruchy?
25, 24.
25, 24.
25, 24.
Kieł, wracaj. To jest bandyta mały. O, ryba się upomina.
Dobra.
No to co? Pięknie, Patryk.
Zabierz.
Gratulacje.
Dzięki. Dobra, robimy zdjęcie i zaraz odejmiemy worek, bo ta ryba z workiem.
Robimy zdjęcia.
25, 28 minus worek. Worek zaraz zobaczymy, ile będzie miał, ale ryba na pewno około 22 kg. Dobra, idę szybko środek do odkażania, bo wszystko mokre.
Odkazimy rybę.
Jedno jedyne wkłucie, ale haczyk głęboko ugrzązł. No. Pokaż piszczek. Pięknie. Dobra.
Piękna ryba.
Już zrobiłaś zdjęcia?
Zdjęcia zrobiłam. Pokaż się, kochanie, jeszcze z tej strony.
Na pewno ładne. Pyszczek zdrowy, jedno.
Przepiękna. Trzeba uważać, żeby się nie pośliznąć. Płyń, kolosie.
No kochanie.
Cześć. Cześć, kochana.
No już masz odkryty cały teren. No. Poszedł.
Pięknie.
Tyle z niego.
Brawo, Patryk.
Sprawdzimy. Jeszcze raz worek. Włączymy, zerujemy. Jest 0. Uwaga.
1,70 worek ma.
1,70 worek, tak jest.
Zaraz odejmiemy i...
Brawo.
Dobra, na razie chowam się, bo leje tak, że
Bo wrócimy z zakupami pysznymi z Włoch i przeziębieniem. <laughs>
<laughs> Moi drodzy, pewnie słyszycie, jak napierdziela.
Ja bym powiedziała inaczej.
No, ale leje tak, że nawet nie idzie się spakować, nic nie można zrobić, nie można zjeść, nie można wyjść stąd. Jestem przemoczony, przebrałem się właśnie. No i co? Dwa brania, tak? Dwa brania mam wypracowane. Pierwszego dnia pierwszej, można powiedzieć, że ostatniego dnia ostatnie branie, takie jak teraz. Może jeszcze coś się trafi, ale ta jest znacznie większa. Ryba bardzo zdrowa, piękne pyski, mocny taki hol.
Kiełek.
Był, ta ryba walczyła naprawdę, szła do dołu. Delikatnie ją przyciągnąłem, zmęczyłem ją, żeby jej nie uszkodzić. To widzieliście pewnie. Nie śpieszyłem się, bo już byłem cały mokry. Zwierzęta, zobaczcie, zobaczcie, jak to wygląda w namiocie. Zwierzęta przemoczone. Weronika leży przemoczona. Wszystko mokre. Ciuchy moje mam, zostawiłem w łazience, bo kapie z nich woda. Na ławce pod prysznicem zostawiłem. Boże, masakra, jeszcze jest godzina która?
Godzina jest 11:50.
11:50, a jestem bez śniadania, bez leków i jeszcze nawet nic nie piłem.
Jesteśmy bez śniadania.
I koło godziny 13 powinniśmy rozpocząć pakowanie się. Także super. Do zobaczyska później, może się jeszcze coś wydarzy. Moi drodzy, <clears throat> dobiega końca nasz wyjazd tutaj we Włoszech. Dagmara pojechała do sklepu. Mam nadzieję, że to jest chyba ostatnie moje branie było z tą rybą, bo patrząc, co tu się dzieje, to chyba nie chciałbym mieć już więcej brań. Ponieważ jest taka pompa i tak grzmi co chwilę, i jest takie i nawałnica, jak na chwilę przestaje, to za chwilę jest znowu pompa i za chwilę znowu jest pioruny i grzmi, że słabo wyjść. Zwierzęta, zobaczcie. Weronika wbiła się na łóżko do Dagmary. Śpi. Kiełek jest u mnie na łóżku. Generalnie nie da się w ogóle wyjść. Przed chwilą znowu, nie wiem, minutę temu tak grzmiało, że się psy po prostu aż bały. Oczy zamykają. A jest dzisiaj sobota, jest godzina koło 15.
I trzeba będzie się pakować. Powinniśmy wyjechać najpóźniej gdzieś koło trzeciej w nocy. Najpóźniej koło trzeciej w nocy powinniśmy wyjechać, albo najlepiej koło północy. A my nie jesteśmy nawet nie rozpakowani jesteśmy, żeby się spakować. A dookoła, o, możecie słyszeć, a dookoła jest jeszcze więcej wody niż było. I niby ma do 9 rano lać. Ja nie wiem, jak do pracy my zdążymy z Dagmarą na godzinę 8 Dagmara, ja na 6 w poniedziałek, nie mam zielonego pojęcia. No ale cóż. Zjem coś, Mariusz robi obiad też, mówi do mnie przyjdź, ale no nie da się przyjść do niego, bo jak ja pójdę, to będą zwierzęta ze mną, a jak pójdą zwierzęta, to będą mokre i znowu tu wszystko mi zmoczą, co mam w namiocie, więc wolę tu zostać, poczekać, aż wrócą dziewczyny ze sklepu, bo pojechały samochodem i no i może trochę przestanie padać, to po prostu zaczniemy to jakoś na mokro pakować, tak? To, co jest suche, to suche, a tę resztę po prostu będziemy wrzucać, układać w przyczepie jakoś po kolei i w domu to wszystko suszyć przez poniedziałek, wtorek, środę. Dobra, mam nadzieję, że to z takich wędkarskich tych to już nie będę musiał wybiegać, chociaż przed chwilą miałem jakieś piknięcia i wybiegłem do wędek, ale no nie bardzo, powiem wam szczerze, nie bardzo mi się uśmiecha, żeby jeszcze wstawać do brania. Także do zobaczyska troszeczkę później, bo jeszcze pewnie będzie jakieś pożegnanie. Słyszycie? To teraz łagodnie. Ale były takie walnięcia niedawno, że masakra. Dobra, to papa. Moi drodzy, przestało na chwilę padać, zobaczcie. Na chwilę dosłownie, bo zaczyna chyba znowu będzie zaraz lało. Grzmieć przestało. Szybka wywózka, to już trzeci kij jest. Teraz daję tak. Pokażę wam tylko na szybko, ponieważ już przewiozłem. Tu jest na orzech tygrysi ziarna, miks ziaren. Lewa wędka to, co wzięła ryba na orzech tygrysi. Prawa wędka na kulki orzech tygrysi, popek orzech tygrysi. Też złapałem na nią rybę. Bakledy zakładam, bo widzieliście teraz, że musiałem przekładać wędkę. Jeden miałem założony, jeden niezałożony, więc teraz sobie założę po prostu, żeby nie przekładać wędki. Dobra, wożę, zanim będzie lało.
Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Niestety. Cichaczem wzięłam, nagrywam. Wzięłam telefon i cichutko nagrywam. Jesteśmy po strasznej ulewie, po alertach. Pakujemy się.
Jeszcze na koniec sobie zaczepiłem ten i plastik odleciał. I ten wpadł w krzaki.
Masakra.
Muszę zaraz go wyciągnąć.
Dostaliśmy z MZ-u ostrzeżenie, żeby się pilnować i że mamy się zameldować, czy jesteśmy bezpieczni. Czyli gdzieś tam na północy mówili, że są powodzie, podtopienia, bardzo silny wiatr. Ten trochę ustał i ulewa, która była wczoraj, nie pozwoliła nam się spakować. Dopiero dzisiaj się pakujemy. Jest godzina 10, a przepraszam, 9. Oj, to dobry czas.
Rano jutro do pracy, więc musimy się szybko ogarnąć. Nasz plac boju. <laughs> Patrzcie. Najgorsze w tym wszystkim jest pakowanie kiełek. Co ty świrujesz tam? Gdzieś ty w las. Patrzcie, ile maneli. Generalnie tak się rozrzuciliśmy z tym wszystkim, bo wszystko mokre. Ale wiatr jest tak fajny, a w ogóle jest ciepło, bo jest już 20 stopni, a mamy godzinę właśnie 9. Werciu, wstałaś też? No i tak jest cieplutko, że to wszystko fajnie schnie, bo jest też silny wiatr. Patryk się pakuje, ja robię śniadanko, pijemy kawkę i do domu.
Czas do domu.
Było pięknie. Było pięknie, było smacznie, były przepiękne ryby, po które tutaj Patryk przyjechał. Dwie piękne ryby udało się wyholować.
Piękne, piękne, tak już piękne ryby.
Mam w tym swój udział, bo oczywiście musiałam pierwszej nocy mu powiedzieć, że branie! No ale jakoś <laughs> daliśmy radę. Cudownie. La Ghiarina. Żegnaj, La Ghiarina. Ale przyjedziemy tu za rok.
Dokładnie. Na inne stanowisko.
La Ghiarina. Bye.
Mariuszowi również udało się złowić dwie ryby na sam koniec. Całe szczęście. Także jedną z nich prezentujemy, ta druga była troszeczkę mniejsza, ale najważniejsze, że złowił rybę.